Dzień dobry, witamy Was w Cusiu, Ciusiu z Kicią. Rozpoczynamy przygodę z Ethanem Carterem.
Seria, nazywa się tak seria.
Tak, nazywa się tak seria.
Ale to nie jest ĆÓŚ, tylko to jest zaginięcie Ethana Cartera.
Kasia będzie mnie poprawiała. No i będziemy sobie tutaj klikać.
A powiedz o czym to, na czym to będzie polegać to ĆÓŚ.
To ĆÓŚ moje będzie polegać na tym, że ja będę rozgrywał gry. Coś takiego jak gramy na hardzie, czyli będę grać w grę na najwyższym możliwym poziomie, albo prawie.
Ale oni nie wiedzą, bo ktoś może wejść i nie wiedzieć.
No to właśnie to mówię. Ale do tego będzie Kasia też w tym uczestniczyć, ponieważ będzie siedzieć koło mnie, komentować, gadać, gaworzyć
Co proszę?
oraz świetnie się bawić ze mną. No, także zaczynamy rozgrywkę. Nie mam pojęcia, co to jest, nie wiem o czym, nie wiem jak i nie wiem z czym.
Kliknij jeszcze zanim zaczniesz, kliknij tutaj tego profesora wyłącz, żeby czas był, jakby nie widać. Profesora wyłącz.
Gotowe. Rozpoczynamy nową grę.
Go, go, Power Rangers.
Jedząc pierogi.
Smacznego.
No to
Ja jem ziemniaczki z jajeczkiem smażonym.
A ja pierożki z serem na słodko. A Kasia jest świnką.
Mhm.
Niniejsza gra jest podróżą bez przewodnika.
Czytaj.
Wiem.
Trudno.
Nie znałem Ethana Cartera, ale on znał mnie.
Nie będę czytał.
Gdzie policja nie pomoże, a ksiądz nie uwierzy, tam wzywany jest Paul Prospero.
Głośniej tu, w OBS-ie. Szybko, bo będzie za cicho.
Jezu.
No.
Ich mnóstwo. List od Ethana wyglądał jak każdy inny, ale były w nim rzeczy, o których żaden mały chłopiec nie powinien wiedzieć. Są miejsca, o których istnieniu niewiele osób ma pojęcie. Ethan znał je na wylot. Jeszcze zanim wszedłem do Red Creek Valley, czułem wciągającą mnie tam ciemność. Wiedziałem, że Ethana Cartera nie znajdę, pukając do drzwi jego domu. Na to było za późno. Żeby go odszukać, musiałem zrozumieć, co to miejsce próbowało przede mną ukryć.
O, już mi się podoba. Oj.
Mówisz, że to się otwarty świat, tak?
Mhm.
O kurwa, to jest otwarty świat. Ale nie da się skakać. Wiedziałem, że jakiś bóg. Nie da się skakać.
No dobra, ale tak lepsze to niż co.
O nie, The Evil Within jest o 100% lepsze.
Mhm.
Dobra, przejdziemy tu. A widzisz co?
No co robisz? Jezu. Przytrzymaj, lewy mysz. Przytrzymaj. Gdzieś to takie poszlaki, takie fragmenty czegoś. Jakby mapa, jakby co, to nie, ja nie pamiętam już też tak szczegółowo. Ale się zlękłam. Patrz pod nogi, rozglądaj się do góry, pod nogi. Grasz detektywem, tak? Ty musisz tutaj rozwikłać zagadkę jakąś. Żeby rozwikłać zagadkę, no to zwykle się szuka jakiś poszlak, nie? No to właśnie na jedną tam nadepłeś. Jezu, to jest tak ładne. To jest tak ładny widok. Nawet jakiś widok mógłbyś mi, nie wiem, nawet tutaj mógłbyś, nie wiem, SS-a jakiegoś zrobić ładnego.
Co?
Na miniaturkę. Żeby zrobić ładną jakąś. Rzucasz we mnie myszką?
Dobra, okej, no stamtąd.
Idziemy obczaić tutaj rzeczy, bo nie wiem, co za rzeczy ja mam, co ja mam ogólnie robić. Także idziemy. Na razie idziemy.
Może jakieś ślady gdzieś znajdę.
O, to wygląda dziwnie, podejrzanie. To jest podejrzany pień.
Mhm. Kurde. Jest udławi, nie rób tak. Jezu. Jezus Chrystus, nie. Jeszcze mi to tak po uszach, nie? Ja mam te słuchawki, te one lekko takie douszne. Jak mi to pieprznie po uszach, w bębenkach, to aż kurwa na mózg mi skacze. Jezu. Pamiętam, jak tu chłop chodził, ale nie pamiętam, jak Boga kocham na przykład tej pułapki takiej spadniętej, nie? Tego, że takie na przykład dźwięki, że coś nadepniesz czy coś. Naprawdę.
A, widzę pułapkę, znalazłem.
No nie, no to już widać.
No ale co ja mam zrobić?
No nie wiem, musisz jakoś podejść, żeby ona się pewnie machnęła. No.
Pierwsza pułapka, którą sam znalazłem.
Brawo! Pytanie, czy te pułapki już nic nie robią.
Nie no, coś powinny robić, bo to by było bez sensu. O, widzę kolejną.
Nie zdążyłam popatrzeć. Mhm. Przeniosło cię w coś innego.
A tam pod drzewem coś leży.
No.
Też karteczka. Obracaj, przybliż tekst. A tu jakiś obrazek jest.
An old man came to the forest every day.
A spacja? To spacja chyba.
Starzec codziennie przychodził do lasu, aby pić soki drzew. Po drodze musiał omijać wiele niebezpiecznych pułapek. Mieszkańcy wioski sądzili, że mężczyzna ukrył w lesie amulet z jadeitu. Starzec chciałby tak sądzili, gdyż dzięki temu zajęci byli szukaniem w lesie skarbu, a nie piciem soku, który należał do niego. Pewnej chłodnej jesiennej nocy ktoś wzniecił w lesie pożar, a ogień rozprzestrzenił się na wioskę. Starzec zdołał uciec płomieniom, pokrywając się sokiem drzew. Kiedy wrócił do wioski, został tam jedynie kości jej mieszkańców. Starzec usiadł i zapłakał, a potem znalazł więcej soku.
Nie wiem jak wy, ale ja kocham, jak on czyta, nie?
Ethan, mówiłem ci, żebyś się tu nie bawił.
Ale dziadku, napisałem coś dla ciebie.
To miłe. Dziękuję.
Cześć, Hachi.
Ale idź już, przeczytam później.
Masz?
Idealne miejsce na spacerki. A jeszcze lepsze na trasę dla rowerzystów. Mówisz o Ethanie, tak? Tutaj? O tym lasku?
Czekaj, bo to jest druga notka. Jak informują funkcjonariusze Straży Pożarnej hrabstwa Bayfield, w środę rano ogień zniszczył zabytkowy dom w Red Creek Valley.
No, bardzo fajne.
Kiedy w stojącym na odludziu budynku przy Old Ogden Road numer 46, który niegdyś należał do Alberta Vandergriffa, wybuchł pożar. Sześcioro członków rodziny spłonęło. 58-letnia Gail Carter zmarła na miejscu. Jej pięciorgu krewnym udało się uciec. Edwin, 62-letni mąż zmarłej, powiedział śledczym, że nie wyklucza, iż mógł zasnąć z zapalonym papierosem w dłoni. Strażacy zostali wysłani na miejsce zdarzenia o godzinie 1:22 w środę i prowadzili działania mniej więcej do godziny 5. 4 godziny później wrócili w celu ugaszenia ognia, który w kilku miejscach rozgorzał na nowo. W pierwszej fazie operacji pomagał oddział Ochotniczej Straży Pożarnej w Ashland. Na miejscu zdarzenia obecny był także oddział ratunkowy z Maysville.
Ale czemu to spalone takie?
Skoczyłbym tam.
Boże, ta grafika jest tak piękna. Te widoki takie.
Dobra, ja teraz moment, bo ja nie wiem, gdzie ja miałbym się udać. Pułapki, kropka.
W ogóle takie piękne te miejsce, jest bardzo ładne.
Mógłbym się udać tam, ale czy tam chcę iść? Nie wiem, czy ja chcę tam iść.
Znasz, Hachi, tą grę? Oglądałeś już ją? Grałeś?
A czy to twój widz?
Nie, twój.
Mój?
Tak.
Aha. Fajnie. To za rzadko pamiętam, nie? Aha.
Grasz w jakieś gówna lolowe.
O Jezu!
No kartofla chcę ukroić, no normalny jesteś. Jezu.
Motylki.
Co to za dźwięk?
Nie wiem, jakiś śmieszny.
To nie brzmiało śmiesznie.
Dobra, ja tutaj przejrzę jeszcze tak na szybciutko.
To mi się podoba w tej grze, że tu trzeba chodzić, szukać, nie? A nie, że idziesz prosto i masz. No. Jezu. To tam coś było na prawo. Tutaj się ta nutka włączała, jak szedłeś.
Nie, raczej nie. Nie, to wcześniej się włączyło tu. A jeszcze wcześniej się włączyło tam, więc to
Jezu. Może na drzewie.
nie wiem, tutaj są dwa drzewa.
O, tu jest w drzewie coś, nie? Jezu. Ja pindolę, ja się boję.
Czekaj, bo to są dwa.
To jest dla mnie horror. To jest dla mnie horror. Ja się boję takiego dźwięku. Ja się tego już boję. Chociaż to nie jest horror, ale ja już się boję, nie? Takie dźwięki, mi taka muzyczka wystarczy, ja się boję już.
Dobra, spływamy stąd.
Jestem za.
Nie wiem, co to za dźwięki. Okej. Bridge closed. Do not enter. O. Jak to będzie?
Red Creek Valley. Zwykłe, spokojne miejsce.
<laughs>
Życie nauczyło mnie dwóch rzeczy. Tak naprawdę nigdzie nie jest spokojnie i żadne miejsce nie jest zwykłe. Ethan przestrzegał, żebym nie dał się zwieść pozorom. Nie musiał się o to martwić. Rozwiązałem dziesiątki spraw, setki. Ta miała być moją ostatnią.
Ja się kurna zlękłam, jak chłop się odezwał. To ja nie wiem, ale jeden Pan Bóg wie, co tu będzie dalej się działo, nie? Ja tu zejdę na zawał. To i sama... No, przestań! Sama sobie tą grę wybrałam, nie? Sama sobie znalazłam tę grę, bo chciałam bardzo ją przejść.
Dobra, biegniemy, bo to chyba się nie złamie. Myślałem, że się złamie, ale to jest krwiste. Krew zwierzęca, ludzka, wypadek, morderstwo, wał korbinowy, świeże rysy, niedawno używany.
I tak jak wyszła, to oglądałem Let's Play, grafika jest mega. Jeśli dobrze pamiętam, było to robione na podstawie zdjęć skanów krajobrazów. O, to ciekawe, nie wiedziałam. Ale to było chyba w 14 lub 15 roku. Trochę czasu minęło i znacznej części nie pamiętam. Tak, dokładnie. Ja też właśnie nie pamiętam kompletnie.
No, grafika ładna.
Znaczy pamiętam troszeczkę co nieco, ale
Tam jakaś tama jest.
ja też nie oglądałam całej gry. Ja tylko doszłam, może pamiętasz, do domku, to takie domki były, nie pamiętam dokładnie, ale tam już było takie mocne fantasy. Tam był jakiś, z tego co pamiętam, chyba kamień.
Keszy! Prawo, lewo czy do przodu?
Co?
Prawo czy do przodu?
Nie wiem. Prawo? Oj, nie pamiętam, Hachi, czy przed, czy po kopalni. Właśnie takie zaniki mózgu mam takie. Coś mi tam świta, ale
Gdzieś coś dzwoni.
tak, mam takie przebłyski, takie coś tam pamiętam, widzę, ale Pamiętam, że były domki,
Tu się coś zatrząsło. Tu jest krew.
bo
O kurwa. <laughs>
reszta zwłok, ślady, reszta zwłok?
Ślady krwi, ofiara odciągnięta, odczołgała się. Odcięte nogi. No to jest to.
Jezu, Tomek, ja cię błagam, nie rób tak, bo ja sama tą muzykę to...
Ale zimno mi się zrobiło, co się zatrzymałem.
Ja pindolę. Mi jajko stanęło w gardle. Za mało trzeba dowodów, nie? Jeszcze nie teraz. Jeszcze nie teraz. Trzeba poszlaki, więcej poszlak znaleźć widocznie. Tak jak wcześniej. Czy w ciągu gdzieś tam.
A ja nie wiem, czy jestem fanem takich gier, czy nie. W każdym bądź razie Kasia bardzo chciała, żeby to przejść. Ja tego nigdy, w to nigdy nie grałem, nie widziałem. No to czemu mam nie zagrać, prawda? Co mi szkodzi? Na razie źle, no nie wiem. Nie jest źle, jest nawet ciekawie. Na pewno straszniejsze od The Evila.
Nie, no. W ogóle to jest o wiele, wiele lepsze od Evila. I mówię tutaj nie tylko o fabule, ale mówię ogólnie i grafika, i...
No, Kasiu, trzeba The Evila skończyć. No, już myślałem, że będę mógł pływać.
Ale no masz naprawdę, naprawdę masz daleko chodzenie, nie? No ciut nie jak Wiedźmin.
To będziemy musieli Wiedźmina też zagrać kiedyś. Zagrać, nagrać, ale to wszystko po kolei. Wiedźmin to będzie ona kontra on. Prawda, Kasiu? Obiecaj.
Kaci, bo to ogólnie chodzi też o to.
Zbadaj tory, może coś musiało nóżki opierdzielić. No to tam było wcześniej właśnie. Tam był właśnie ten pojazd, który mu upierdzielił nogi.
Pojazd.
Na samym początku, ten, nie wiem, pociąg, wagonik.
Ale korby nie było.
A co to jest korba?
Kurna kij! Drążek.
O, mogę dotknąć!
No nie, no za mało rzeczy.
Idziemy. Też.
Może cofnij się tam do tej.
O, czekaj, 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 jest znak.
Co jest?
Fajnie, znak. Nie, to tutaj trzeba. Ja mam przeczucie, że to... Nie, no nie mam pojęcia. Nie będę się na razie cofał, bo na razie mam gdzie iść. Jak nie będę miał gdzie iść, to wtedy się cofnę.
No chodzi o to, że tutaj chyba będziesz miał cały czas gdzie iść i dlatego...
Wybrałaś prawą stronę? Właśnie chyba nie. Spójrz. Jest tylko... To było?
Jakiś ptak chyba. Może stukał w drzewo.
Tak, Kasia, ty się do tej gry nadajesz.
Tak.
Na pewno myślę, byś się odnalazła w terenie.
No dlatego ja nie...
Coś tam było. A to słońce.
Ja bardzo, bardzo lubię takie gry. Z zagadkami. Przede wszystkim chodzi mi o zagadki.
Cholera, moment, bo nie słyszę.
Bardzo, bardzo fabularne.
Drzewa skrzypią. Dobra, i wszystko jasne.
No to mówię, że jakiś ptak.
Nie, to drzewa skrzypią od wiatru.
No dźwięki w ogóle mega są, nie? O, i ten widok. Te słońce, ten... Kurde, no to jest... No, naprawdę przepiękne jest to.
Przejść.
No tam masz nie iść.
No tak, troszeczkę tak, ale z drugiej strony Tomek też tak chodzi bardzo, bardzo głęboko, bym powiedziała. A to jest początek, więc też nie wydaje mi się, żeby właśnie bardzo, bardzo głęboko takie jakieś rzeczy cokolwiek było, nie?
No tam 5 pułapek znalazłem.
Tak, Kaci, no.
A mogłem przecież przejść tylko.
Kaci na YouTubie sobie obejrzyj, początek będzie. Wrócimy na YouTube'a, też z tego serię zrobimy ogólnie. I zaraz będziemy kończyć właśnie jeden odcinek. Zobacz sobie ten początek, nie? Bo to był hit. To był hit, kiedy ja w pewnym momencie myślałam, że zawału dostanę, nie? Ja naprawdę tego kompletnie nie pamiętałam. Idź na główną drogę, idź, bo to nie ma sensu tutaj, naprawdę.
Kasia!
Czy badasz brzegi?
Chciałem, żebym zagrał, no to gram.
No dobra, ale badasz brzegi. Co to jest?
Coś mówiłaś? Coś mówiłaś, kurna, głupio ci teraz?
Jezu. Jezu. No to biegnij za nim.
Biegnę.
Jezu, szybciej biegnij. Gdzie on jest? Tam w lewo, w lewo, nie tu. O, tam, tam, o, tam, o. W prawo, nie. Tam, nie. O. W lewo. Jezu. Co? A to muzyka taka. No mi pikawa już wali chyba na najwyższym poziomie możliwym. Ja bardzo nie lubię takiej Boże, muzyki, dźwięku. Ja się boję. Się boję coraz bardziej, nie? No nie żeby coś, ale nie wydaje mi się, żeby tutaj było czego się bać. Jezu, No co robisz? Wejdziesz jeszcze w to. O! W ciągu chłopa. Co ty zrobiłeś? Co?
Wszedłem.
O, Wow. No tego to ja nie widziałam. To nie widziałam.
A ty mnie mów coś, że po lesie łazić nie można.
Wow. Wow. Na środek stań. O.
O kurwa. Jesteśmy w jakiejś...
Wow. Ale ja tego nie widziałam.
A ty mówiłeś, że początek taki nudny.
Ale tego nie widziałam, nie wiem.
No bo gościu nie łaził tak jak ja.
Wow. Kurka, belek. Nie, ja tego nie widziałam. Nie, nie pamiętam kosmosu, nie. Wow.
Gwarantuję najlepszą zabawę.
Ale widoki, kurna, no chłopie. Patrz, jakie widoki.
Tutaj jest pełno tych koksów.
No tutaj to jest, to jest tak, to takie gry to ja mogę oglądać. Mhm. To przynajmniej chociaż w moim mózgu będzie się kreować jakieś, nie wiem, koncept arty. Tylko, o, Jezu.
Bestia ta.
Poczekaj, to jest na następny odcinek. Ciąg dalszy nastąpi. Ajo.
Na razie.